Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Legia Warszawa zmierzy się z Jagiellonią Białystok. To już za moment. Witamy Państwa, witamy gorąco, a jesteśmy tu, gdzie lubimy być najbardziej. Na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie, skąd zaraz obejrzymy mecz. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przypominamy zasady. Zwycięży ten zespół, który jako pierwszy zdobędzie dwa gole. Legia Warszawa zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Kto wygra mecz? Ten, kto strzeli dwie bramki. Najlepiej od razu rzucić się do ataku i w kilka minut wyprowadzić dwa ciosy. Rywal nie ma już czasu oddać. Knockout.
Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Wrzuca piłkę pod bramkę. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Uwaga, wychodzi sam na sam. I już mamy bramkę. Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Prowadzą zatem 1-0. Minął teraz ładnie. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Tak, piłka w siatce. Mamy decydujące rozstrzygnięcie.
Bardzo kosztowny błąd, bo druga bramka oznacza koniec meczu. Zasady są nieubłagane, nie dostaną już nawet szansy na odpowiedź.